Głównym celem ubezpieczeń społecznych jest zapewnienie bezpieczeństwa socjalnego związanego z określonymi zdarzeniami w życiu człowieka. Realizacją zadań określonych w ustawie o systemie ubezpieczeń społecznych zajmuje się Zakład Ubezpieczeń Społecznych.
Ubezpieczenia społeczne, podobnie jak inne ubezpieczenia, opierają się na zasadzie przewidywalności pewnych zdarzeń losowych i zapewnieniu ochrony, jeżeli już takie zdarzenie zaistnieje. Takie zdarzenia losowe w ubezpieczeniach społecznych to nic innego jak ryzyka ubezpieczeniowe. I w ubezpieczeniach społecznych mamy cztery rodzaje takich ryzyk. Jest to starość, choroba, wypadek i niezdolność do pracy.
Ponieważ z każdym ryzykiem ubezpieczeniowym związane są inne potrzeby, zakres świadczeń ubezpieczeń społecznych dzieli się na ubezpieczenia emerytalne, ubezpieczenia rentowe, ubezpieczenia chorobowe, ubezpieczenia wypadkowe.
Żeby móc podlegać tym ubezpieczeniom, musimy opłacać składki. Zatem musimy opłacać składki rentowe, emerytalne, chorobowe i wypadkowe.
Składki, których wysokość jest określona w formie stopy procentowej, są gwarancją ubezpieczeniową na wypadek zajścia określonego ryzyka. Ten procent jest liczony od tak zwanej podstawy wymiaru, która jest różna w przypadku różnych ubezpieczonych. I tak w przypadku pracowników podstawą wymiaru składek na ubezpieczenie społeczne jest rzeczywisty przychód z tytułu zatrudnienia.
Wysokość składki na ubezpieczenie emerytalne wynosi dziewiętnaście przecinek pięćdziesiąt dwa podstawy wymiaru tej składki, na ubezpieczenie rentowe osiem procent, na ubezpieczenie chorobowe dwa przecinek czterdzieści pięć procent, a na ubezpieczenie wypadkowe stopa procentowa uzależniona jest od wypadkowości w danej firmie. Przedsiębiorcy opłacają składkę stałą w wysokości jeden przecinek osiem procent, natomiast pozostałe przedsiębiorstwa w zależności od wypadkowości danej branży.
Płatnikiem składek za pracownika jest pracodawca, który również bierze udział w finansowaniu tych składek.
Wszyscy pracownicy podlegają ubezpieczeniom społecznym obowiązkowo, wszystkim czterem. Natomiast osoby prowadzące działalność gospodarczą obowiązkowo podlegają ubezpieczeniu emerytalnemu, rentowemu i wypadkowemu, natomiast do ubezpieczenia chorobowego mogą przystąpić dobrowolnie.
Przedsiębiorca w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych występuje jakoby w dwóch postaciach: jako płatnik za swoich pracowników i jako ubezpieczony za siebie.
Osoba prowadząca działalność gospodarczą nie musi płacić składek ubezpieczeniowych w zależności od rzeczywistych zarobków. Może to być deklarowana kwota, ale nie niższa niż sześćdziesiąt procent prognozowanego przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia w kraju ogłoszonego na dany rok. Należy również wspomnieć o uldze dla rozpoczynających działalność gospodarczą. Są to preferencyjne składki na ubezpieczenie społeczne. Każdy, kto zaczyna swój pierwszy biznes, może przez dwadzieścia cztery miesiące kalendarzowe od rozpoczęcia działalności opłacać składki na ubezpieczenia społeczne od zadeklarowanej przez siebie kwoty, nie niższej jednak niż trzydzieści procent kwoty minimalnego wynagrodzenia za pracę.